Hejka wszystkim, witam was w kolejnym vlogu ze stajni. Moi drodzy, dzisiaj robimy sobie luźną jazdę na princesce. No, idziemy. No. Dobra, rozbieramy. <laughs> Dobra, rozbieramy się. Ona stoi i się nie rusza. Ona ma jakby coś pokręt rozpięty, więc muszę się schylać. Jest niewiarygodne. Galopowała na niej na cordeo. <laughs> No tak, na tobie. Na długim myszeczko. Wiecie, jakby to jest tak.
Stój. Chodź. Dobry kot. O Boże, siepaku. Siepaku, Jezus, ja tego nie nagrywałam. Ona jakoś napisana. Ona aż taki język ci nie dawała. Dobra. Ruchy dobra. Tak. Ruszamy się. Za szybko, bo ja się spieszę. Powiem wam tak, ja już generalnie... <laughs> Nie. Ja już generalnie jeździłam na niej na cordeo, ale nie jeździłam na niej tak całkiem bez ogłowia, ani bez haltera, ani bez niczego. Więc dzisiaj to był taki w sumie, można powiedzieć, pierwszy raz na cordeo. Także z tego jestem bardzo zadowolona. <clears throat> Na razie tak. Nie masz go? O, kluseczka. Moja najkochańsza. Nie. Ona będzie jedzonko. <clears throat> Gdybyście nie usłyszeli, co powiedziałam, to na to jedzonko widzi. Dobra, przybieramy kucyka, tak? Przybieramy kucyczka. No. Tak, tylko jeszcze trzeba cordeo zdjąć, nie? No ja wiem, ale nie. O nie, nie. Przesuń się troszkę do tyłu. I ubieramy dereczki, nie? No. Pierwsza dereczka założona. Ona ogólnie chodzi w dwóch derkach, dlatego ma pierwszą. Tak. I cały czas sobie tak ładnie stoi. Czasem coś tam do pudełek próbuję patrzeć, ale tak to sobie stoi, więc fajnie. Ale w ogóle patrzcie, pokażę wam coś, jaką ona tutaj dziurę zrobiła. Tu jest taka dziura i tutaj jest taka dziura. Masakra. Ej, ty jesteś niedobra. <laughs> Nie szanujesz rzeczy. Nie szanujesz. Tak, ty nie szanujesz. No ty nie szanujesz, tak. Jak ci w brzuchu zaburczało. Dobra, ubieram drugą derkę. Ale jest rozluźniona, jak widać, bo ona cały czas tak przeżuwa. Tak. Co ty za dźwięki wydajesz? Ona w ogóle, nie wiem, czy wam kiedyś mówiłam, ale ona umie warczeć. <laughs> Tak, ona warczy. Czasem. <laughs> Tak. Dobra, ubieram tą drugą derkę. Dobra, dziewczyna ogarnięta. Przybiorę ją na kantar, bo ona do boksu... <laughs> Do boksu to ona na cordeo wleci. Także biorę ją na kantarek. Na kantarek. Tak. Idziemy. Ja jej tylko tak kantar założyłam. I idziemy do boksiku. Dobra, meszek już dziewczynka dostała. Ma czyste, ma czyste. Dobra, idę. Pa, princesko. Jutro Hanka na tobie jeździ. Papa myszo. Super byłaś. W ogóle, o Jezus, oficerka mi się rozpiła. To nie. Ta lewa mi się tak jakoś dziwnie rozpina, nie wiem dlaczego. Ale dobra, w ogóle z lampą się nagrywa, ale już trudno. <clears throat> Muszę teraz ten syf tu ogarnąć, bo zazwyczaj to, wiecie, ja to od razu daję do paki, ale że ona sobie stała na cordeo, to wolałam nie ryzykować i dać to na razie tu, także trzeba teraz ogarnąć. Dobra, wszystkie rzeczy są ogarnięte, jedynie co to muszę tylko to obuwie wziąć do umycia, ale najpierw przebiorę tylko, w sensie wędzidło do umycia i tylko przebiorę oficerki i kask i lecimy. No, teraz czas na wędzidło. Pamiętajcie, trzeba myć wędzidła. Idę se tu. Tymczasem Kaśka. O, masz warkoczyka. <laughs> Kaśka. <laughs> Ojejku. Dobra, nie przeszkadzam ci już. <laughs> Dobra, idziemy. Dobra, czyściutkie wędzidełko odkładamy do paki. I lecę. No, dobra. Zamykamy. Jeszcze muszę iść tylko po skrzynkę tam. I to będzie już tyle. Okej, ja się z wami żegnam. Dajcie koniecznie znać, czy vlog wam się podobał. I co? I widzimy się w kolejnym vlogu. Cześć!